Właśnie zaczynam się pakować. Pyk. O, tam jest torba, tam jest torba, są ciuchy. Po co to gadam? Nie mam pojęcia. To co, ja już spakowany i lecimy spać, bo jestem mega śpiący. Widzimy się jutro. No i witam Was w już tym dniu wyjazdu. Dzisiaj jest 7 listopada 2025 roku. Ja teraz idę się szybko ogarnąć, dopakuję się jeszcze do 100%, no i lecimy na pociąg. Dobra, moi drodzy, ja już jestem w hotelu, w pokoju. Jestem już po kolacji, najedzony i jestem w pokoju. Tego teraz wam szybko pokażę pokój, jak wygląda i gdzie teraz będę spał przez najbliższe 9 dni. Teraz sobie zdałem sprawę, że jeszcze się z wami nie przywitałem. Dlatego witam was serdecznie. Z tej strony ja, Frąckowiak Oli, i witam was na moim kolejnym vlogu, na moim kanale na YouTubie. Vlog z Karpacza, z kadry narodowej. Rok temu, praktycznie równo, nagrałem ten sam vlog, też z Karpacza, i był to mój pierwszy vlog na kanale, taki jeśli chodzi o vlogi. Vlogowy pierwszy kanał, vlogowy pierwszy film na kanale. Trochę tu ciemno jest, ale nic nie poradzę, bo tutaj jest zaświecone. Więc tutaj wchodzimy tymi drzwiami. Pyk. Wchodzimy. Po prawej stronie od wejścia mamy toaletę. Pyk. Tak się prezentuje. I wchodzimy teraz do takiego już głównego pomieszczenia. Są trzy łóżka. Jedno, drugie, trzecie. Mamy stolik. Znów szufladę. Szuflady na jakieś ciuchy. Czajnik. Telewizor. No i tutaj mamy jeszcze balkon. Dobra, chciałem coś powiedzieć, ale przyszli do mnie po mnie chłopacy i poszliśmy szybko do Biedronki, jak widzieliście. Chciałem wam powiedzieć, że postaram się na tym vlogu pokazać wam, jak mniej więcej wygląda takie życie na obozie, jak wyglądają treningi i jak ogólnie przebiega taki cały obóz kadry narodowej, oczywiście lekkoatletycznej. <laughs> Witam serdecznie w drugim dniu pięknego obozu. Ja już się ogarnąłem, umyłem się i dzisiaj pierwsze, co zobaczyłem, jak wstałem, to było ta oto śnieżka.
Jesteśmy po śniadaniu i teraz idziemy na trening. Pozdrawiam. A Bartek...
Ja kuje dupę.
Bartek kuje dupę. Maksiu, gdzie jesteś? Maksiu. Maksiu. Lecimy. Zostaw to, nie resort. Tak?
No.
3, 4. No, jesteśmy już po obiedzie, po treningu. Dzisiaj na treningu mieliśmy 4 razy. Coś. Czemu przyjechałeś teraz?
Dzień dobry. Ogólnie to mnie dentysta pobił, dlatego jestem taki siny. Musisz mi zrobić jakieś wejście z muzyką. Więc opóźnienie. Mam tremę, tak? Odbijam kamerę do Oliwiera.
No, dzięki. <laughs> Dzisiaj biegaliśmy 2 razy 4, 2 minuty. Na przerwach półtorej, a w trakcie serii, znaczy pomiędzy serią 5. <clears throat> Relacja z drugiego treningu. Na drugim treningu robiliśmy 10 razy 100. Całe życie pod prąd, całe życie pod prąd. No i tak minął drugi dzień. W sumie to pierwszy pełen, ale taki to drugi. Dzisiaj jest 8 listopada, 2, 2, 5. 8? Tak, 8. Co po treningu poszliśmy na kolację, wykąpałem się, potem poszliśmy do chłopaków pograć w FIFA, w bilarda. Dawaj, dawaj Maksiu, dawaj! Skacz! Witam serdecznie. Dzień trzeci obozu. Godzina 7, około 45. Ja już się wykąpałem, ogarnąłem, porozciągałem. I patrzcie to. Pamiętacie wczoraj piękny widok Śnieżki? Przez pogodę, która jest za oknem. Choć już jest lepiej, ale nadal jest mgła. Dzisiaj nie idziemy w góry, idziemy na podbiegi. Tak. O.
Jo, robimy schody. Jest
Bartek, zgon, zgon. Nogi nie czuję. To tak, tak. Pojedę się podoba.
Witam, witam. Jesteśmy po treningu, który widzieliście. Mieliśmy 4 razy skip A, później 2 razy wskoki obunóż, później raz na prawą, raz na lewą, później 4 razy biegnięcie i potem te podbiegi. Jebane światło, nie?
Ale stwierdziłem, że nie.
Byliśmy na obiedzie i teraz mamy dzień wolny i potem mamy saunę.
To ja. Top 10 wyciętych CS. Szarawe spodnie i z...
Witam, witam po już kolacji, po saunie. Byliśmy na saunie 3 razy 7-8 minut około. Teraz kolacja i właśnie wróciłem z kolacji. Jest 19:30 jakoś i dzisiaj już planów nie ma na dziś. Odpoczynek i jutro kolejny dzień. Pozdro. O, tu jest jedyne dobre światło tutaj w tym miejscu. <laughs> Tu? Ja o tym będę mówił cały obóz, nie? Ja tu... <laughs> Nieważne, patrzcie w ogóle jaki fajny, wam pokażę, jaki fajny jest widok teraz. Coś tam chyba widać.
I w sumie nie wiedziała, co mówię.
Dobranoc. Dobranoc. Dobranoc.
Mhm.
Witam, witam. Jesteśmy już w sumie po całym dzisiejszym dniu, czyli po poniedziałku. Chyba 10, tak, 10 listopada. Dzisiaj zbytnio nic nie nagrywałem, dlatego że mieliśmy praktycznie to samo, co nagrałem wam wcześniej, czyli biegaliśmy na tych takich półkach minutówki. Na pierwszym 5 razy półtorej i minuta, a na drugim już poszliśmy na salę i mieliśmy takie rozciąganie i tam plus chwila pogrania w siatkówkę, więc jakoś tak skipniemy ten dzień, bo nic ciekawego się nie działo, a was też nie chcę zbytnio zanudzać tym filmem, no więc widzimy się może dzisiaj, może jutro jeszcze. Pozdro. Witam, witam w kolejnym dniu. Dzisiaj mamy 11 listopada, Dzień Niepodległości. Taka pogoda za oknem. Ale dzisiaj lecimy na siłownię. O, tam właśnie, tam o, tam o. Pyk. Dzisiaj jest 11 listopada, Dzień Niepodległości.
Trochę wyżej. Coś to krzycz.
Jesteśmy po siłowni, pozdrawiam. Widzimy się jutro. W dniu dzień środa. <laughs> Zobaczę. Yo, yo, yo. Znowu sprawy.
Już? Chciałbym powiedzieć, osoba, która tam biegnie, to nie tak, że my jesteśmy koniec.
Panowie, <laughs> szybkie tempo.
Czekaj.
Ładne widoki.
I zbiec znowu.
Nie. Piękne widoki. O. Jeden zawodnik. Zawodnik.
Modelski, yo.
I Polska. Teraz będziemy słuchać tutaj z mikrofonu. 7 przeciwników.
Dobrze, kto uderza pierwszy? Proszę bardzo. To nie starczy.
7 gier.
Czy jest ktoś ma dwójkę? Ja mam dwójkę.
Lecimy.
A dobra.
Lecimy.
Proszę bardzo. Bardzo.
Pierwszy zawodnik pan Bartek. Pan Bartek.
Gracza. Urwał.
854.
Druga osoba, pan Borys. Pan Borys. Modelski.
Krzywo ręka.
Gramy o honor.
No to chyba ja. Widziałeś moją rękę?
Uwaga, uwaga.
Więcej.
No.
Każdy niech zapamięta swój wynik. Ile miałeś?
Ja 8.
8, 6, 6. Super, panie Borysie. Ej, co pan powie?
Pozdro widzowie, subskrybujcie Oliwiera.
To trzeci? Pan Maksymilian.
Ja trzeci.
Maksiu, dawaj!
Nie trafiłem.
Piszesz?
Tak, ile miałeś, Borys?
8, 6, 6.
Jakiś kolejny fundusz inwestycyjny.
Okej.
<laughs> Kolejny fundusz.
Ja mam fundusz inwestycyjny.
Kolejna osoba, pan Kondrat. AC Milan.
Konrad.
Lecimy.
Nie kibicuję im, ale fajną koszulkę mają.
Potężny strzał, potężny strzał! 8, 6, 6, tak samo.
Urwał! Remis na pierwszym miejscu. Ej, to chodź. Jo, ej, dobra, to...
Zamyka licznik.
Może aż tak nie, ale ładnie.
Cholera.
9 pyknie? Nie!
Ale blisko!
Teraz ja spróbuję.
Oj, to jest za...
No i pan...
Czy ktoś to nagrał?
Proszę państwa, co z tego to nie my?
Kabel.
Jest!
Jo!
9, 5, 5.
Działa, działa. Chuj, zaje...
Na koniec moje.
To było 9. Pieprzaj 2 złote.
55.
Tak, pieprzaj 2 złote.
Zamknij ryj.
No, zamknij mordę.
Panie Jurku, proszę bardzo.
Pokaż mnie. Pozdrawiam Jana Kowalczyka. Głupiego.
Igor,
Koleżko, to są C-wordy, nie?
wyłączył się, nie ma.
Demonetyzacja będzie.
Nagranie jest.
Co następne jest?
Dobre, ładne. 300. Nie!
Ja dam 600, ja dam 600.
8-2.
Wczoraj na ping-pongu jakbyś zabił.
Dla dziewczyny!
8.
Trzecie miejsce. W biegu.
Dobra, no i nie przegrałeś!
I chyba Max.
Brawo!
No to tak, pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
Dziękuję.
Szczerze, to ważne.
Dobra, więc tak, pierwsze miejsce.
Uwaga!
Wiktor!
Brawo, brawo!
Promocja. Najlepsze są. No,
Promocja to wziąłem. Drugie miejsce. Oli!
A brawo!
Brawo!
To tak się zatrzymać.
Trzecie miejsce. Filip.
Brawo!
Czwarte. Ex aequo, mamy dwóch zawodników, Konrad i Borys.
A brawo!
Brawo!
Piąte, ja.
Brawo! Brawo, brawo!
Szóste, Julek.
A brawo!
Siódme, Igor. A naszą
Chciałbym oficjalnie pozdrowić swoją mamę, tatę, siostrę i swoich współzawodników, a serdecznie Maksia. Pozdrawiam cię, Maksiu.
Bardzo dobry gest. Brawo, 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 panowie! Koniec turnieju, do widzenia.
Mój WF-ista startuje w Mistrzostwach Świata Karate. <laughs> W ogóle. Ostatnio wygrał jakiś międzynarodowy.
Pozdrowienia dla WF-isty Maksia.
Czekaj, muszę zobaczyć, jak się nazywa. Szymon Olpiński.
Jak Szymon?
Szymon Olpiński.
Szymon Olpiński.
Nie pamiętam jeszcze nazwiska, bo chory.
Szymon Olpiński, powodzenia na Mistrzostwach Świata w karate.
Tak, no.
Good luck. Lecimy, lecimy. Już ponad pewnie połowa. Jest dobrze, tempo trzymane. Najważniejsze. Stay hard.
Prawda, Oliwier?
Tak jest.
Essa.
Jest co? O. Jesteśmy. Kurde. Kurwa, nie nagranie. Mocna ekipa wchodzi na Śnieżkę.
Biegamy. Wchodzimy, wchodzimy.
Mocna ekipa.
Jakbyśmy tam wtedy...
Furiozor, furio, furio. Nie mam jakiej gry, nie mam jakiej gry. Stay hard. Stay hard. Jesteśmy na górze. Na Śnieżce. Pozdro. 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 O. Miałeś zjechać, ja mówię. Ale chyba zjechałeś, nie?
Widać, że w Polsce jest.
O, z powrotem na czarny.
Lecimy teraz do sklepu, na Stokrotki. Co jest? 13 listopada, kolejny dzień mija. No tak, jak widzieliście, dzisiaj byłem na Śnieżce. Na drugim treningu mieliśmy taką rozgrzewkę na takich małych potyczkach i 8 razy 100 w plus minus 15 sekund. Pograliśmy turniej taki, co zrobiliśmy w bilarda. Turniej w bilarda. No i teraz jest po 22. Wbiliśmy na pokój, wbiłem na pokój i za niedługo idziemy spać. Co, tak zaczynamy właśnie dzisiejszy dzień. Lecę, poszedłem po paczkę, kupiłem kabel do słuchawek, bo w ogóle nie mogłem słuchać słuchawek, bo nie miałem kabla, nie mogłem naładować. Teraz idę po nożyczki do paznokci. Mam tak długie, że wczoraj, no patrzcie to, jak mi wczoraj jeszcze pękł na pół, bo zahaczyłem, jak sobie ścieliłem łóżko.
Sorry, mordo.
Ze Śnieżki robiłem coś.
Ja też muszę zrobić. Sorry, mordo, sorry, mordo, sorry, że ci przerwałem.
Ryba.
Ryba.
Ryba. Borówki.
Ryba.
Pozdrawiam. Maksiu!
Dawidku, nie dawaj się. Ryba.
Ryba, ryba.
Pozdrawiam Dawida.
Pozdrawiam, oglądamy mecz.
Tylko Holandia, pamiętajcie. Na kuponie Holandia to wszyscy Holandia.
Witam serdecznie. W tym porannym, już w sumie można powiedzieć nie porannym, bo jest 11:40. Trochę plany się zmieniły. Nie będę wam dokładnie mówił, co się stało, ale wracam dzisiaj do domu. Właśnie jesteśmy po ostatnim treningu. Pakujemy się i o 15:00 mamy pociąg z Karpacza. Około 19:00 będę w domu. Maksiu.
Przełożyłem bilet, przełożyłem bilet, przełożyłem bilet. Wracam dzisiaj, wracam dzisiaj. Mam nadzieję, że nie będą nas szukali.
Godzina 14:06. Jesteśmy spakowani. Pyk. Torba moja. Torba moja.
Tak wygląda moje łóżko. Jak zużyłem. <laughs> Koniec obozu. Koniec obozu.
Ja wychodzę zaraz.
Koniec obozu, ale za dosłownie 6 dni mam kolejny obóz i później po obozie kolejnym mam znów obóz, więc będą 3 vlogi. Gdzie? Karpacz, Szklarska Poręba, no Karpacz, Szklarska Poręba i Wałcz. To co, moi drodzy, witam Was po dniu po obozie. Wczoraj wróciłem do domu, poszedłem spać, wstałem, ogarnąłem się i pojechałem się przyjechać samochodem i sobie od razu pomyślałem, że mogę w sumie nagrać takie podsumowanie obozu w Karpaczu, więc zaczynamy. Uwaga. Dobra, tak po prostu. Cały obóz, na szczęście byłem zdrowy, nic mi się nie stało. Mogłem przetrenować wszystko, to co mieliśmy w planach, to co kadra miała w planach, trenerzy mieli w planach, to zrobiliśmy. Nic mnie nie bolało, więc nic się nie stało, więc na szczęście, to wam chciałem powiedzieć. Fajna atmosfera, więc pozdrawiam wszystkich, którzy byli na obozie. Do zobaczenia. <laughs> Do zobaczenia. No i chyba to tyle. Takie jest moje podsumowanie obozu. Więc moi drodzy, dzięki za obejrzenie filmu. Jeśli wam się film spodobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz i możecie to udostępnić komuś, żeby mój kanał jak najbardziej mógł się rozwijać, dlatego że brakuje nam niecałe 200 subów do 1000. Myślę, że to jest bez problemu do zrobienia, a fajnie będzie mieć takie osiągnięcie, jak to można powiedzieć, takiego 1000 subów. Niby mało, ale niby dużo. I potem coraz wyżej, coraz wyżej, coraz wyżej, aż stanę się najpopularniejszym youtuberem na polskim YouTubie. Pozdrawiam serdecznie i widzimy się w kolejnym odcinku, w kolejnym vlogu. Pozdro.